Tego nie rozumieją.
Pan jak rozumie formę otwartą?
Poprzez analogię do utworu, wręcz do dzieła muzycznego, które można interpretować w różny sposób, natomiast nie można zmieniać jego zasadniczej struktury, jakby jej przesłania ideowego. Nie wiem, jak inaczej tłumaczyć. Są pewne granice. Granice utworu, czy jakby no, nie wiem, no, obiektu utylitarnego, gdzie te zmiany, przystosowanie nie może naruszać generalnej idei i koncepcji.
Bo trzeba zamknąć, uwięzić dźwięki osiedla w telefonie. Mogą to być dźwięki targu, mogą być dźwięki ptaków, mogą być dźwięki ludzi, możecie sami robić dźwięki, sami rozmawiać, cośkolwiek. I o godzinie 14:30 właśnie na mecie będziemy przy pomocy artysty z Armenii uwalniać te dźwięki. Paulina Paga. Jestem koordynatorką projektu Lokatorzy Narracje wokół spółdzielczych utopii, realizowanych w Lublinie i w Warszawie. W Lublinie na osiedlu Słowackiego, w Warszawie na Przyczółku Grochowskim. Obydwa te osiedla zostały zaprojektowane przez architektów Zofię i Oskara Hansenów w myśl, czy rozwijając teorię formy otwartej. W czasach, kiedy powstawały obydwa osiedla, były to wczesne lata 70. Niewielu architektów godziło się na to, żeby brać udział w konkursach i realizować mieszkania o takich ograniczeniach. Ograniczenia dotyczyły przede wszystkim metra przypadającego na mieszkańca. Do tego stopnia, że trzeba było budować więcej budynków dla większej liczby osób na coraz mniejszej powierzchni. Więc to, co próbowali uzyskać architekci, to było zabezpieczenie tak zwanej przestrzeni wspólnej na obydwu tych osiedlach. W czasach powstawania osiedla ta forma otwarta spotkała się ze sporym niezrozumieniem mieszkańców, o czym świadczy na przykład amfiteatr. Architekci zaprojektowali amfiteatr jako takie miejsce, pomnik żywy patrona osiedla, gdzie mieszkańcy mieliby się spotykać, wspólnie czytać poezję, wspólnie spędzać czas i nigdy się nie sprawdził. Nikt z mieszkańców jakoś nie poczuł się za niego do końca odpowiedzialny. Też spółdzielnia mieszkaniowa początkowo wspierała architektów, a potem mam wrażenie, że sami nabrali obaw, że to jest zbyt utopijne, zbyt abstrakcyjne i zbyt niezrozumiałe, żeby mogło być zrealizowane w praktyce.
I to, co robiliśmy w ramach działań projektowych, to trochę chcieliśmy się temu przyjrzeć i przekonać się, czy tak było w rzeczywistości, czy mieszkańcy tego nie zrozumieli, czy być może z perspektywy użytkowników było to po prostu zbyt szalone i zbyt artystyczne. Chcieliśmy się też dowiedzieć, jak to mogłoby współcześnie funkcjonować, sprawdzić, na ile koncepcja taka bardzo partycypacyjna, czyli mieszkańców, którzy współdecydują o losach swoich osiedli i je współtworzą, na ile ona może się wpisywać w rozwijanie dalej formy otwartej. No i jako że jesteśmy animatorami kultury, to użyliśmy do tego narzędzi, które znamy najlepiej, czyli narzędzi z animacji kultury.
To i patrzyły, jak on to robi.
Mam trzy głosy nagrane. Jeden to jest
Then we can try to use now your sound.
Teraz właśnie będzie używał waszych dźwięków, które zgrałyście.
I will try to like take now the recordings that girls did.
Dobra.
It sounds like this.
Grało, nie? Albo jeden, albo dwa.
So they play some music and it's quite nice on guitar. And I will try to remix it with the sounds that I already have recorded from another children before.
Zobaczymy. Tak, jest minuta 14.
And we will see what happens.
Dobra. Ja zapiję.
Ale to jest na pewno jakieś takie grupowe zajęcie, tak jak na przykład ten koncert na koniec. To jest taki, integruje ludzi bardzo. Dzieciaki zawierają nowe znajomości, potem jest do kogo wyjść na osiedle, czy rodzice też się zapoznają. Na poprzedniej akcji poznaliśmy dziewczynę, która zajmuje się właśnie tym problemem sprzątania po psach, więc teraz też zaanimowała jeden z punktów i to tak, no tak łączy generalnie. Wcześniej mieliśmy akcję Motyla Noga. To była akcja kilkugodzinna w niedzielę, która miała na celu przez dzieci dotarcie do dorosłych i wybadanie, co dorosłym się podoba w tym osiedlu, a co im się nie podoba, jak spędzają wolny czas, co chcieliby zmienić. No i dzieciaki przy okazji były zajęte sadzeniem kwiatków, na przykład malowaniem domków dla motyli i tym podobne, więc na przykład niektóre dzieciaki pierwszy raz grały w podchody, więc to też niesamowita frajda.
Zanim zamoczymy, to możemy spróbować wyjąć, jeżeli wychodzi, a jeżeli nie, to z doniczką do wody i wtedy wyjmujemy.
Potrzebne ci rękawice do włożenia wody?
Nie ma nic innego.
No, to ci.
Będzie było.
Nie! Chyba mi też
Przesuniemy to. Można wyjąć roślinkę. I chodź.
Weźcie po mapce na punkt.
Jest tak, że to osiedle było projektowane przez państwa Hansenów. I to jest nauka wyniesiona z Bauhausu, z takiej szkoły, oni są Polakami, którzy uczyli się w Bauhausie w Niemczech, gdzie były dwie podstawowe zasady, jeżeli chodziło o proste formy graficzne. Po pierwsze to są proste bryły, trzymanie się pewnych jasnych zasad, jeżeli chodzi o kąty i o kształty, a drugie to było wykorzystanie podstawowych kolorów. Waszym zadaniem będzie namalować jedną figurę geometryczną jednym kolorem.
Na malowaniu było świetnie. Pojechałam tam na chwilkę, ale stety, niestety, bardzo stety, utknęłam na dłużej. Zostałam godzinę, więc ściana jest przepiękna. A jeszcze więcej jej piękności dodaje to, że jednak to jest stworzone głównie przez dzieci i tyle osób. Większe dzieci jak ja, więc jest super, naprawdę.
W ramach projektu zaproponowaliśmy mieszkańcom obydwu osiedli szereg aktywności, które korespondują jakoś z przestrzenią, a jednocześnie które zapraszają mieszkańców do współtworzenia tych aktywności. Na przykład w Warszawie zaproponowaliśmy zwiedzanie z mieszkańcami według ścieżek tematycznych, które wypracowują mieszkańcy, gdzie mieszkańcy stają się przewodnikami po własnym osiedlu.
Zresztą ideą Hansenów było to, żeby te mieszkania były jak najbardziej przekształcalne, to znaczy można...
Modyfikacji, tak?
Proszę, tak. Można zarówno tu, jak i na przyczółku, na osiedlu Słowackiego w Lublinie wyburzyć właściwie całe kondygnacje, bo te ściany wewnętrzne nie są nośne, tak? Konstrukcja się trzyma na zewnętrznej. Hansen zaraz po wojnie, znaczy najpierw studiował na Politechnice w Lublinie, warszawskiej, tylko że w Lublinie. Potem przyjechał do Warszawy, tu poznał Zofię, a potem wyjechał do Francji i uczył się u Pierre'a Jeanneret i Corbusiera, u Fernanda Légera i tam jakby pobierał nauki i dostał propozycję zostania we Francji, później w Wielkiej Brytanii. W 1951 roku powiedział, że nie, że on wraca. I powiedział znowu zdanie, które w tamtym czasie wielu wydawało się kuriozalne, że tu są ruiny i tu czekają dla mnie. Ponieważ Hansen uważał, że jako że wysłał go tam polski rząd, To jaki on by nie był, on ma obowiązek zwrócenia tego, co mu dano tym wyjazdem do Francji, on tam rok ponad spędził. No bo tutaj jest mnóstwo mankamentów, tak? Jest ciasno, jest, przecież jak się te bloki zachodzą, to ci, co mają okna w tym miejscu, gdzie się zachodzą, no to cholery można dostać. Ja miałem akurat tak z kuchni okno na tą ciemną część, no to mój właściciel to zamurował, no bo nie miało to żadnego sensu. No, pani Zofia zawsze jak z nią rozmawiałem i mówiła, pan tam nadal mieszka? Ja mówię tak, ja pana bardzo za to przepraszam. Ona strasznie przeżywała, że te bloki się zachodzą. Ona mówi, że nie było innego wyjścia, żeby to wszystko tu pomieścić i żeby na przykład ludzie sobie w okna nie zaglądali.
Żeby to przygotować, przeprowadziliśmy szereg badań. Powstawały mapy osiedla, mapy dźwiękowe, mieszkańcy budowali nowe wersje domów z materiałów z recyklingu, dyskutowali o tym, co jest formą otwartą, a co jest zamkniętą, gdzie co można było wstawić. Mieszkańcy mówili, że brakuje miejsca, gdzie się można spotkać za darmo albo mając niewielką ilość środków. Powstała właśnie koncepcja założenia knajpy na amfiteatrze i to takiej knajpy, która nie kłóciłaby się z architekturą.
Spółdzielnia mieszkaniowa to jest żywy organizm. To są bloki. Ja to doskonale rozumiem. To jest cała infrastruktura, która im towarzyszy, prawda? Bo mamy alejki, mamy place zabaw, mamy pawilony handlowo-usługowe, prawda? Ale przede wszystkim mamy ludzi. To, co spółdzielnia stara się robić, zarządzając tym majątkiem powierzonym, to tak, żeby tym ludziom i mieszkało się łatwiej, przyjemniej i żeby czuli się tutaj tak jak u siebie.
Podsumowując, jest radość, jest satysfakcja, że udało nam się zainicjować pierwsze działania na osiedlu, nie tylko proponowane mieszkańcom, ale i współtworzone z mieszkańcami. Stworzyliśmy sytuacje, w których mieszkańcy wypowiadali się na temat zmian, jakie chcieliby wprowadzić na osiedlu, no i te postulaty zostały przekazane administracji osiedli.
Nauczyliśmy się też podczas realizacji tego projektu, że taka super otwarta forma animacji kultury okazała się nieco zbyt otwarta dla mieszkańców, którzy potrzebują, jak się okazuje, większej regularności, przewidywalności i być może też kojarzenia naszej ekipy lotnej z bardziej konkretnym miejscem. Jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby mówić o realnych zmianach na osiedlach, które miałyby zaistnieć za sprawą naszego projektu. Traktujemy go jako start i zamierzamy kontynuować działania z mieszkańcami osiedli.